Hello, hello, dzień dobry bardzo. Witam serdecznie przy piąteczku. Piątek, aktualizacja piątkowa. Cały tydzień praktycznie nie nagrywałem, także, wrzu- także wrzucam coś na, na zakończenie tygodnia, <clears throat> żeby nie było, że jestem, żyję i istnieję. Co tam u mnie? A nic ciekawego. Powiem wam tak, tydzień jak tydzień, bardzo leniwy tydzień, jak to zimowy tydzień, chociaż, chociaż ten akurat grudzień jest wspaniały, bo nie mam, nie ma śniegu, jest wiecznie, bardzo wiecznie, ale nie ma śniegu i temperatura jest tam w granicach przyzwoitości, tak do minus siedem, chyba do, na, na wietrze gdzieś tam było minus, ponad minus dziesięć, ale to tylko mówię, na wietrze. Tak normalnie temperatury są znośne, więc co? E, więc wykorzystuję to do, do działań takich jak tutaj właśnie przed chwilą, że e, z, odtorowuję złamki, dre, pozyskując drewno opałowe, więc e, przyjemne z pożytecznym, tak? Do, dotlenianie i od razu e, s, uprzątanie starych jakichś takich złamanych drzew, które nadają się jedynie do, e, na opał. W związku z tym, że nadchodzi okres przesilenia tego zimowego, większość z Was i tak jest na pewno zajęta przygotowywa- przygotowaniami do tak zwanych świąt, więc tutaj nie będę zbyt długo nawijał. Chcia-, chciałem tylko, e, chciałem tylko zaznaczyć, że jestem, żyję i, i miewam się dobrze. A co się u mnie wydarzyło? Praktycznie takie życie na zadupiu, że niewiele, więc nie ma o czym kręcić, nie ma o czym mówić, e, szczerze mówiąc. Ciekawy jestem, jak tam u Was przygotowania do tego okresu świątecznego. E, zakupy porobione, prezenty, e, przeceny, Black Friday i tym podobne rzeczy. E, w każdym bądź razie, żyjąc tak jak tutaj ja żyję, Nie ma większego, nie ma większej zmiany, czy jest, są, czy jest to okres świąteczny, czy to jest okres, nie wiem, jakiś tam przedświąteczny, czy, czy zwyczajny. Życie tutaj toczy się swoim tokiem. Swoim tokiem do tego stopnia, że i tak jakiekolwiek zakupy, jeżeli, jeżeli je robimy, bo, bo robię ich naprawdę niewiele, tych zakupów, ale jeżeli jakiekolwiek zakupy robimy, robię, to tutaj i takie muszę zrobić na dłuższy czas, tak? To nie jest tak, że idą święta i trzeba się spinać. Nie, nie, nie. Tutaj niestety przy, niestety albo stety, przy takim właśnie takim, takiej formie zamieszkania zawsze, zawsze muszę posiadać zapasy. Zapasy, żelazne zapasy, za, zapasy wszystkiego. Tak jak to mówiłem już w kilku poprzednich filmikach. E, Niestety nie można wyskoczyć sobie do Biedronki, czy tam do Żabki, czy tam innego Kauflanda, Lidla i tym podobnego wynalazka, e, ponieważ naj, najnormalniej go tutaj nie ma w promieniu tam siedemdziesięciu kilometrów, tak? Żadnego sklepu. Także tak to, tak to mniej więcej to wygląda. Więc to, to yy, zmusza do troszeczkę prze, yy, zupełnie prze, prze innego myślenia na temat robienia zapasów, yy, zabezpieczenia siebie, yy, swojego miru domowego. Najważniejszym dla mnie obecnie w tym okresie jest zgromadzenie opału, ponieważ przy tak dobrej pogodzie nie ma już komarów, nie ma meszek, również nie ma śniegu, bo normalnie o tej porze jest tutaj w granicach kilku metrów, czasem kilku, kilku metrów śniegu, tak? W tym roku jest no, świetnie, nie ma w ogóle śniegu, jest w miarę, jest w miarę ciepło, więc no, pogoda wymarzona, bym powiedział. Pogoda wymarzona jak dla mnie, więc też staram się w jakiś sposób każdy wol-, każdą wolną chwilę spędzać na zewnątrz, co daje mi tą aktyw-, aktywność fizyczną, tak? No, nie ma, nie, nie, jest to w pewnym sensie moja leśna siłownia. Jedni gdzieś tam się pocą na siłowniach, czy, czy, czy wdychają pot innych, a ja tutaj no nie, mam tą siłownię taką naturalną, która, która daje mi przyjemne z pożytecznym.
Tego, takie łączenie właśnie przyjemnego z pożytecznym ma dużo plusów, ponieważ e, e, hartujemy swój organizm, e, przebywając na zewnątrz, w naturze, tak? Nie, nie mamy problemów z, z jakimiś tam e, infekcjami, chorobami. Raz, że tych może e, sztucznych bakterii, które są tam gdzieś wypuszczane celowo przez Big Pharmę, nie ma zbyt wiele, ponieważ no, nie ma tutaj populacji, tak? Więc nie, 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 z automatu nie jestem tutaj w jakiś sposób bardzo narażony, tak jak na przykład e, e, ludzie, którzy mieszkają gdzieś w dużych aglomeracjach. Sam wiem, jak to jest, sam pochodzę, e, wychowałem się w mieście, pochodzę z, raczej z dużej e, aglomeracji. Mieszkałem w dużych aglomeracjach w ten sposób, zanim zdecydowałem na, się na, na zmianę swojego, swojego życia, stylu życia. I doskonale wiem, jak to było, jak to reklama wpływa właśnie na, na ten okres jakiejś tam grypki, anginki, chorob, choroby i tym podobne rzeczy. Także tutaj, żyjąc właśnie w takich warunkach, no, ten, ten problem całkowicie odpada, tak? Nie ma, nie istnieje. O. Będąc ostatnio w dużym mieście, e, nawet tam chyba yy, macie filmik, kilka filmików dalej, e, zauważyłem, e, ja lubię bardzo obserwować ludzi. I ci ludzie dla mnie po, po tej modyfikacji, oni z, stali się takimi jakby no wygięci, po prostu większość ludzi jest wygięta, tak? Widać to naocznie. Ktoś, kto, ktoś, kto, mówię, nie, nie przebywał jakiś czas i później przyjeżdża za jakiś czas, widzi te zmiany, tak? W tych ludziach. Tą radość, ta, ci ludzie kiedyś byli radośni, tak? W takim mieście, uśmiechnięci, a dzisiaj, dzisiaj to jest właśnie odwrotnie. Ta, ta radość zaginęła, ci ludzie są przygnębieni, a nawet powiedziałbym, no nieładnie mówiąc, przypominają mi takich modyfikowanych zombiaków, także to widać. I tutaj też trzeba uważać właśnie w mieście na takich, na takich, na takich gagatków, ponieważ tego typu ludzie, oni będą też emitowali różne zachowania. Zachowania często, no, które, których my byśmy się w ogóle nie spodziewali. Także czy na drodze, czy na, na jezdni, czy, czy, czy gdzieś nawet w, w jakichś tam, nie wiem, biurach, centrach handlowych i tym podobnych rzeczach. Także tutaj też e, żyjąc właśnie na takim, e, w takim odizolowaniu jak ja, nie mam tego problemu, nie widuję tego na co dzień, nie jestem narażony na oddziaływanie złe energie tych, tych właśnie tego typu jednostek ludzkich. No dobrze, no cóż, bo widzę, że zaczyna się ściemniać. Ja już mam na załadowany, za, załadowany transport do, do siebie. O właśnie, zaraz przełączę wam. O. Mały transport drewna i powoli będę się ewakuował stąd, bo mówię, już się zaczyna robić ciemno, więc jeszcze muszę dojechać, rozładować to, także o, także tak to mniej więcej wygląda. Parę słów, e, krótka wrzutka, jak ja to często mówię. Napiszcie w komentarzach, e, o czym byście chcieli, żebym zrobił e, filmik. Być może macie jakieś specjalne, specjalne życzenia, to jak najbardziej jestem na to otwarty. Jeżeli będzie to zgodne z standardami YouTube'a i tym podobnych instytucji, z których tutaj korzystamy, to jak najbardziej postaram się zrobić taki, taki film. A teraz już uciekam powoli. Serdeczności dla Was. Trzymajcie się, nie dajcie się, nie dajcie się zwariować, odpoczywajcie, dużo odpoczywajcie w ten weekend. I cóż, do następnych. Niech mo- moc będzie z wami. Hej, hej!